Cześć, tu Stachu, Staszek, Staszek albo mów, czyli Saladin. Witam wam, ser, witam was serdecznie w dzisiejszym live'ie. pięć, dziesięć. No że... Tak. O, bierzemy gumę. I tutaj sobie tak ładnie zaklejamy. O. Różne te koła są, na przykład. Jakoś tak technicznie. Widzicie to? To jest klakson z Saaba dziewięć tysięcy. Kiedyś miałem taki samochód. No to bye, mydełko. Może. <laughs> No jak ładnie. Proszę. No już chyba zostały mi dwie sekundy. O! Done. Bardzo dobrze. Drugi patent Saladeena. Bierzemy kluczyki. Otwieramy schoweczek. A tu oprócz, może tak, co wozi Saladin w swoim schowku? Port do ładowania, żeby w każdej chwili można podłączyć na zimę. Ciśnieniomierz. Warto. Zestaw pierwszej pomocy. Cargonet. Rękawiczki, jakby się by tak nie pobrudzić za bardzo. I najważniejsza rzecz. Czysta, sucha ircha, która to pozwoli nam, zobaczcie, wszystko sobie elegancko wytrzeć. Cały ten motocykl. Będę powoli kończył chyba to mycie, suszenie. Słuchajcie, jadę zobaczyć, co się dzieje pod kolumną. Nie odpuszczę sobie tego. To jest wspaniały pomysł. A, to by było naprawdę fajne. A dobra, zapomniałem, że jestem live. Chyba, chyba się zapomniałem, że tak powiem. Także no musicie ze mną wytrzymać tych kilka minut. No i zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Jakby co, to ja pod tą kolumną Zygmunta do nikogo się nie będę odzywał. Zatrzymam się tam i będę udawał, że szukam czegoś w telefonie. Ale nie, nie będę udawał, bo będę patrzył, czy mi coś tam piszecie, czy coś komentujecie na Facebooku. <clears throat> Ewentualnie podpisuję. Także zobaczymy.
Test hamulca. Kasku zapomniałem umyć. Tak powinienem sobie myślę teraz, po namyśle. Patrząc przez tą szybę, no wy tego nie widzicie. No, mam nadzieję, że wy kurczę, zrobię wam tak. O, jeśli tam coś było, to już nie ma. I zobaczymy. No, żałuję, że sobie trochę przynajmniej nie przetarłem tej szybki, bo jest taka upaćkana, że ho, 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 ho. Mm, a propos live'ów, słuchajcie, powiem wam, że ten dzisiejszy live to taki totalny spontan, ale wziął się z tego, że jeden z, z, z znacznie znańszych youtuberów, znacznie znańszych i na Facebooku, i na YouTubie, właściwie to jest taki bardziej chyba facebookowiec, fan, fanpage'owiec, nie wiem jak to nazwać. Na razie nie powiem kto, bo a nuż nic z tego nie wyjdzie, to będzie, to będzie kiszka, ale jeśli wszystko dobrze pójdzie, to jutro około trzynastej, może czternastej zrobimy sobie wspólny live z wyżej niewymienionym i będziecie mogli oglądać, jak sobie jeździmy. Trochę jeden szybciej, trochę wolniej. Możecie sobie to odpalić na dwóch monitorach nawet i widzieć jednocześnie z jego kamery i z mojej. No i zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, taki trochę odrobina relaksu. I tak sobie można kręgosłup stryknąć, wiecie, w tym wieku to już, to już różnie. O, czerwone, zielone. No dobra, to teraz tak, którędy najszybciej na starówkę? Hmm, tu czy tu? Nie no. Pojedziemy prosto i skręcimy sobie w Nowolipki. A następnie pojedziemy do Andersa. Nie, to bez sensu. Zaraz, zaraz. Dobra, już wiem jak pojedziemy. Pojedziemy po mojej starej dzielni. To rondo o tej porze jest całkiem przyjemne. Szczególnie na live'ie. Hmm. Skręcimy sobie wstawki jednak. Bo Wanielewicza się nie da. Tam jest zakaz, więc jedziemy tędy.
No, staniemy sobie tu uprzejmie. Pozdrawiam Piaseczną przy okazji, tutaj widzicie. O, bardzo bym chciał sprawdzić, czy się to cały czas jeszcze coś dzieje z tym. Może tak mi się uda w lusterku. O, jest na niebiesko. To zdaje się, że jesteśmy cały czas on air. No to się już okaże. Dobra. Jedziemy. Jedziemy czy nie jedziemy? Jedziemy. O, przy okazji wam serdecznie pragnę pogratulować, <laughs> przyzwyczajenia, przyzwyczajenia, podziękować za liczne gratulacje z waszej strony. Hmm. Tak, tak, tak. Dzidzia jest śliczna, zdrowa. Jej matka tym bardziej. Serdecznie pozdrawiam żonę. Tu sobie pojedziemy, patrzcie. A, tutaj chodziłem do podstawowy. Mieszkałem tam trochę do tyłu. Moja dzielnia. Lubię ją. Lubię ją. Aktualnie mieszkam niedużo dalej, więc też nie jest jakoś tam zbyt odlegle i zbyt obco, nazwijmy to. O, pamiętam jak tutaj kiedyś, jak miałem lat, nie wiem, dwanaście czy ile, wiecie, trochę inne czasy były. Mama mi pozwoliła. <laughs> Gimbu-, gimbusy, którzy tego słuchacie, posłuchajcie tego. Mama, moja mama, bardzo odpowiedzialna kobieta, która nigdy mi nie napisała, że tak powiem, lewego usprawiedliwienia do szkoły, która nigdy nie była jakaś pobłażliwa, szczególnie za jakieś numery i tak dalej. Tu, wokół tego placu, pozwoliła mi poprowadzić malucha, małego Fiata. Powiedziała, no dobrze, ale nie szalej i słuchaj się, co do ciebie mówię, to się będziesz lepiej uczył. Miałem ze dwanaście lat. No nie skończyło się to najfajniej niestety i więcej tego nie robiliśmy z mamą, bo jakiś pan chyba zauważył, że dziecko wzrostu metr czterdzieści pięć czy tam ileś, nie wiem ile wtedy miałem, prowadzi malucha z panią obok i dogonił nas, bo ja jechałem bardzo grzecznie i powoli, tak jak mama prosiła, i zaczął tam krzyczeć coś, drzwi otworzył, no i mama się zatrzymała, hmm, kazała mi się przesiąść, pan tam się coś zdenerwował dalej, ale już powiedziała, dobrze, dobrze, to już przepraszam, przepraszam i jedziemy. No i od tamtej pory już tylko mi pozwalała e, gdzieś tam, gdzieś tam w innych rejonach. Poprawcie mnie, czy wam rodzice pozwalają jeździć po drogach publicznych samochodem, kiedy macie dwanaście lat, czy tam czternaście. Ja bym chyba nie pozwolił swojemu synkowi jednemu czy drugiemu, ale zobaczymy. Wszystko przed nami. Jeszcze na razie, jak to się mówi, nie dosięgają do pedałów. No dobra, słuchajcie. Yy, są kocie łby, także zaraz będzie kolumna Zygmunta. <clears throat> A pod nią chyba raz już w życiu byłem pod kolumną Zygmunta motocyklem jadąc. Raz też pamiętam kiedyś, chyba już miałem motocykl pierwszy, czyli tam wcze-, wczesne dwutysięczne. Nie, no dobra, omijam, omijam, panie władzo, nie wyprzedzam, omijam. Eee, to było zabawne, jakieś tam wczesne dwutysięczne. Już się na pewno jarałem motocyklami, nie wiem, czy już miałem, chyba miałem. I szedłem sobie jakoś, nie wiem z kim, nie wiem po co, eee, tutaj. No i patrzę, stoi jakiś typ na jakimś ścigaczu. E, dobra, powiem wam tak, chłopaki i dziewczyny. O, jest telefon. Się aż odłączyły słuchawki. O, zrobię tak. Dobry wieczór, najmocniej przepraszam. Czy tu mi się świeci na niebiesko?
Tak.
Tak?
Znaczy...
Mryga, dobra, a jeszcze zróbmy tak, że ja, że ja, można, można. Jak tak przyświecę i tam są takie napisy gdzieś tu, czy jest napisane on air?
A może pan się schylić?
Proszę, proszę.
Nie, zero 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 dziewięć on air. Jest, jest, jest!
A, no to, a, czyli, czyli jesteśmy na żywo w tym, a w takim kanale motocyklowym, głupim.
No. Gdzie? No to super, ja może się uśmiechnę.
No, to, to, to wszystkiego dobrego. Dobra, to ten, to dziękuję bardzo za pomoc. Kłaniam się. Pozdrawiacie internety, tak?
Tak. Cały czas.
<laughs>
A gdzie pan zmierza?
A chyba już odpuszczę sobie na dzisiaj.
To może wyłączę.
Nie, no musi być live.
A no to dobra.
Musi być live.
No dobra.
Musi być koniecznie, tak, tak. Yy, tak, tak, bo ja zrobiłem się taki próbny, pierwszy.
A, no to tak.
Kłaniam się. No widzicie, a mówią, że, że Polacy to jakiś jest niesympatyczny naród, smutny i taki, taki z dupy. A tymczasem nic bardziej mylnego. Widzicie, jakie sympatyczne osoby. W ogóle się nie zapeszyły, dowiedziały się, że są na żywo w internetach. I co? I super. No, a ja tymczasem chyba będę powoli kończył tę transmisję. Co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Trochę jestem ciekawy, co z tego wyszło, czy cokolwiek z tego wyszło. Jeżeli jeszcze tego słuchasz i jeszcze to widzisz, to zrób sobie, mm, zrób sobie na tym wspaniałym serwisie, w tym wspaniałym serwisie Ustream w taki guzik follow gdzieś na pewno jest.
Bo jak kiedyś znienacka zrobię, to będziesz wiedział o tym pierwszy. No, słuchajcie, piękne miasto, piękna noc. Moja cudowna, kochana żona pozwoliła mi pojechać umyć sobie motocykl. A ja, łącząc przyjemne z pożytecznym, postanowiłem wykorzystać tę okazję. No i tak już wcześniej wspomniałem, inspirowany e, propozycją jednego ze znanych i lubianych fanpage'owych youtuberów, nie wiem jak to powiedzieć, twórców internetowych, e, znacznie, o znacznie większym zasięgu ode mnie, również bujających się w okolicach Warszawy. Eee, zaproszony przez niego na live'a, który dziś miał być, albo był, nawet nie wiem, a nie mogłem. Stwierdziłem, że a coś słyszałem, że ta kamera coś takiego potrafi, to sobie to ogarnę. No i to jest pokłosie, tak zwane pokłosie tego właśnie, tej właśnie sytuacji. No, proszę się nie złościć, to tylko ja, Saladin, jechałem, także uspokajamy się. Napiszcie jakiegoś komentarza. E, powiedzcie, czy tutaj dobrze ta transmisja szła, czy było rzeczywiście, nie wiem, czy dźwięk był, czy obraz i tak dalej. Powiedzcie mi, czy... Proszę uprzejmie. Proszę bardzo. Powiedzcie mi, czy dobrze, ładnie umyłem motocykl i czy się nadaje na jutrzejszego live'a. Ho, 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 ho. No, także słuchajcie, chyba tyle. Mówił dla was Saladin. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.